Kolejna miejscówka, na której się zatrzymaliśmy. Tu widać taki jednak bałagan. W zatoce te śmieci są wyrzucane. Kolejny bar nieczynny, ale wcale się nie dziwię. Pogoda bardzo zimna. Witam Was. O, Amela jeszcze śpi, chociaż już jest prawie dziewiąta. O, patrzę, Nemo znalazł piłkę. <laughs> Więc idziemy zobaczyć, jaka jest ta miejscówka i zobaczymy, czy zostajemy tu, czy jedziemy dalej. Wcześniej byliśmy po drugiej stronie mostu. Przyjechaliśmy pięć kilometrów. Woda jest czyściutka, ale pogoda nie zachęca do tego, aby tutaj wychodzić w ogóle gdziekolwiek. Jest tak zimno, wietrzysko wieje, ale fajna jest tutaj droga. Można tutaj sobie fajny spacerek, podejrzewam, do granicy zrobić, bo za chwilę jest granica. Decyzja zapadła. Wypijemy sobie tutaj w tym miejscu kawę i jedziemy dalej gdzieś między drzewami się schować, bo naprawdę jest tak zimno i nieprzyjemnie.
Wiatrzysko spore, więc nie ma sensu tutaj być. Jeśli mielibyśmy siedzieć cały czas zamknięci, to nie ma to uroku, kiedy jednak wyjdziemy na zewnątrz. Czyli kolejne polowanie na ciepłe miejsce.
Ja chciałem powiedzieć tylko, że moja huśtawka się zepsuła, że nie chce się bujać. O, proszę bardzo. Chyba po sezonie ją wyłączyli, to chyba dlatego. Chyba jedna jest tylko czynna.
Po raz kolejny, tak jak mówiłam wcześniej, jesteśmy w Bośni i Hercegowinie. O, zakupy zrobiliśmy. Czekamy na decyzję. Na zwiady pojechał Klot. Zobaczymy. Jedziemy. Atrakcje dla Amelki. Wjechać do tunelu.
O, jakie to fajne.
Piękny widok na miasteczko, w którym dzisiaj zrobiliśmy zakupy. Tam jest właśnie granica, którą dzisiaj przyjechaliśmy. A tutaj na zwiady Klot pojechał zobaczyć. Okazało się, że jest tam droga stroma, więc ja tam się kamperem nie pakuję. Idziemy się kawałek przejść do tej drogi, a Klot pojechał dalej prosto zobaczyć, czy jest jakieś tam ciekawe miejsce. Widać tu ślad po łańcuchu. Może nie ślad, jednak coś jeszcze łańcuch został. Zobaczymy, jak z drugiej strony jest. Po drugiej stronie jest Chorwacja. W tej chwili tu jesteśmy w Bośni, ale to ładnie wygląda. Tu kolejny piękny krzaczek i obok ten sam, co był wcześniej. Chyba już widzę ten spad, jaki tutaj jest ostry. Nie dosyć, że spad, to jeszcze zakręty. No, ciekawie. Nie każdy tu samochód wiedzie. Wracamy, zobaczymy, co tam Klot powiedział. Widok na Bośnię, a tam na Chorwację, a stoję na ziemi Bośni.